W czerwcu bieżącego roku opublikowano rozporządzenie dotyczące kryptoaktywów. Stanowi to kamień milowy dla europejskiego rynku aktywów cyfrowych i kryptowalut. Niestety wiążą się z tym nowe obowiązki dla emitentów kryptoaktywów. Rozporządzenie nakłada obowiązek przygotowania, zgłoszenia i opublikowania dokumentu informacyjnego. Co do zasady nie jest wymagane uprzednie mm, zatwierdzenie przez właściwy organ przed opublikowaniem, ale organ może mieć prawo do żądania wprowadzenia pewnych zmian w whitepaper. Co powinno znaleźć się w whitepaper? Najważniejsze elementy zostały wymienione w artykule szóstym rozporządzenia. Dokument informacyjny w związku z tym powinien zawierać informacje na temat oferującego lub osoby ubiegającej się o dopuszczenie do obrotu danego kryptoaktywa. Ponadto dokument musi zawierać także informacje o ryzykach czy wykorzystanych technologiach bazowych. Wytyczne dla whitepaperów dotyczących tokenów powiązanych z kryptoaktywami różnią się w zależności od tego, jaki jest typ kryptoaktywa. Jeżeli dokument informacyjny nie został sporządzony przez emitenta, to również taka informacja musi się znaleźć w whitepaper. Oczekuje się, że poszczególne wytyczne co do whitepaperów mm, oraz tego, jakie zapisy muszą się w nich znaleźć, zostaną wprowadzone w najbliższym czasie przez poszczególne wytyczne do MiCA. Jednak już teraz warto dostosować się do przyszłych wymogów. Jeżeli masz jakiekolwiek wątpliwości, co powinno się znaleźć w Twoim dokumencie informacyjnym, zapraszam Cię do kontaktu.